Dzień dobry, dzień dobry Polacy, dzień dobry kochani, dzień dobry, dzień dobry. Siódma nad ranem, drugi grudzień, drugi grudzień, nie, chciałem powiedzieć dwudziesty drugi grudzień, ale dwadzieścia dwa dni do Świąt Bożego Narodzenia, a na głowie moje włosy. Dlaczego są moje włosy, skoro powiedziałem, że jeżeli Polska wygra, to się ogolę, a się nie ogoliłem? Dlatego, że nie wygraliśmy, kochani. My wygraliśmy tylko przez jakieś karteczki i to tak naprawdę zupełnie przypadkowo. Ja i tak, i tak włosy oddam dla fundacji, bo oddaję dla fundacji. I oddam te włosy dla fundacji. I będzie to w marcu przyszłego roku, czyli dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, razem z moim synem, z Arturem, czyli z Chudym, tak potocznie go nazywamy wszyscy. Siądziemy razem na krześle w zakładzie fryzjerskim i siadając tam dumnie rozpuścimy nasze grzywy czy włosy, jak się to mówi, zwie. Zresztą jest ich trochę, sami zobaczcie. Król lew bym powiedział. W każdym razie takie włosy są potrzebne dla ludzi, którzy borykają się z chorobami nowotworowymi, dlatego że są gęste, są grube, nie są farbowane, no i, i nie są wbrew pozorom rude, jak to ludzie pisali. Chociaż rude też są piękne, ja absolutnie nie mówię, że rude nie jest piękne, bo mówią, że rude jest piękne. Najczęściej jest tak, że chłopy śmieją się z rudych wtedy, kiedy są małe, a kiedy są starsze, mówią, Boże, jak ja bym chciał taką rudą mieć. Także rudy jest piękny. I <laughs> gdzieś tam ktoś kiedyś powiedział, że Bóg stworzył rudego, aby wystrzegać się niego. <laughs> Nie do końca jest prawdą, dlatego że mam wielu wspaniałych rudych przyjaciół i znajomych i są fantastycznymi ludźmi. Ale wróćmy, wróćmy jeszcze do tego naszego meczu, gdzie tak naprawdę Argentyna nie grała z Polską, tylko z Maciejem Szczęsnym. To właśnie Maciej Szczęsny pokazał e, na tym stadionie wtedy, że gdyby go nie było na tej brameczce, być może byłoby osiem do zera. Chyba przyznacie mi, kochani, e, rację. E, no i co? Wracamy do moich włosów. To co z tymi włosami? Kiedy je oddajesz, Baca? Razem z synem, powtarzam raz jeszcze, w marcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku włosy oddajemy dla fundacji Rock and Roll. Tak jest, jest to fundacja, którą wspieram już od lat. Inicjatywa fantastyczna, bo ludzie często po chemioterapii tracą właśnie włosy z głowy i kiedy je tracą, myślą sobie, że to już jest ten... Chociaż ja już nie wiem, co oni myślą i nie chciałbym nawet mówić, co oni myślą, bo ciężko mi powiedzieć, co myślą tacy ludzie w takich chwilach. Choć pochowałem kilka bliskich mi osób właśnie przez nowotwór i stąd też właśnie moja inicjatywa, że jeżeli mogę zrobić coś od siebie, tak po prostu, bezinteresownie, to dlaczego nie mógłbym dać czegoś od siebie, czyli cząstki siebie właśnie dla tych osób, które tego potrzebują. Pamiętajcie, że nawet w tak okrutnej chorobie i tak strasznej chorobie, jakiej jesteście, nie jesteście sami, bo jesteśmy, kochani, razem z wami. A ja co? Druga kawa i piję. Dużo pytań, dlaczego Baca ma włosy na głowie. Myślę, że zostało wyjaśnione. Faktycznie wyszliśmy z grupy, ale przegraliśmy mecz.
Z Argentyną. No właśnie. Ale Szczęsny, szacun. Szacun, Szczęsny, szacun. Jesteś bohaterem, można by powiedzieć. I oby tak dalej, oby tak dalej, oby tak dalej. Trzymajcie się, niech się darzy, a ja zaparzam kolejną kawę. Cześć!